Mu, z tej strony Cielak i witam was w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. I dzisiaj powracamy do Among Usa. Tak, tak jest. Tutaj, no i jestem crewmate'em. Dobra, ale tutaj widzę, widzę, że tutaj ktoś mi czerwony zabrał. Bo teraz jestem taką pol-, taką po polską jestem. Polskim susem. To jest grzybki na górze. To ja tu nic nie mam. Oczywiście standardowo, jeśli film wam się spodoba, zostaw, ma, możecie zostawić łapkę w gó-, łapkę w górę. I teraz, no i nie widziałem, bo się zagapiłem. Aha, dobra, super. Ogólnie, jeśli chodzi o mnie, jeśli chodzi o, o mnie, cóż, czuję się trochę lepiej. Jak wiadomo, byłem chory. Ale czuję się już lepiej. Więc gorąco, nie mam już ten. <coughs> Mam tylko taki troszeczkę kaszel. No i nie wiem na kogo, nie wiem, skipnę. Kto to? Czerwony, na co ty czekasz? Na co ty czekasz, czerwony? A, ty, ty wleciał. Dobra. No cóż. A! Ej, dobre. On był impostorem. Dobra, łatwo. Łatwo to było. Dobra, lecimy z kolejną rundą.
To, a byłeś jeszcze, byłeś już impostorem?
Nie.
A teraz jesteś?
Nie.
Kurczę.
Chyba mam coś... Me- Nie, admin.
A mógł
Accept, accepted, respected.
A zrobisz kiedyś live'a na Twitchu?
Reaktor. Szybko, szybko, szybko idziemy.
Widzę. Nie idziesz tam. Muszę tam wrócić. To tak to. A, bo, a bo ten robi tego. Takie, takie coś. To ja to rozumiem. O nie, no ale seri serio? Aha. Fajnie. Okej. No chciał coś zrobić. Ciało. Cia, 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 ciało. Ciało, ciało, ciało. Gdzie, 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 kto, gdzie? Gdzie, kto? Gdzie, kto? Czerwony wyszedł. Nie, to ten, no. Aha, aha, okej. No super, też, to tak też może być. I powiedzę dobrym impostorem. Nie. Co ja mam? Muszę iść do nawigacji. Dobra, robię. Elo. Cześć do nawigacji. Mateusz, nie widzę siebie. Dobra. O. A nie, muszę iść do storage'a. Cholera, co macie z tym reaktorem? No nie. No jak włączę reaktor, to już zabijacie.
Nie wiem, na kogo głosować. Ale ten jest susek, taki susek. O, no i super. I o to chodziło. No zarąbiście. Bye bye, tak jest. A, kurde. Szkur. No ale idźcie tam. No jakie zjeby. Dobra, przepraszam. No, dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Kurde. Ja tu... A, ja nie... Nie, stój, ja nie mam już tasków. Czyli zostaje nam tylko iść do security. Posie... Pewnie mnie wyrzucą jeszcze. Dobra, ludzie. Jak mnie wyrzucicie... Wiedziałem. Ale nuby. Lol. Lol, noobs. Zawsze tak robią. Ciekawe gdzie... Ciekawe gdzie mam znaleźć twoją Sister Pink. Gdzie mam ją znaleźć? Ja nie wiem, ja, ja przeszukałem całą mapę, calutką mapkę. Nie ma tej, nie ma Pink. Ale nie mam, no nie mam po prostu. Kurde. Włączyłem, wyłączyłem, na, wyłączyłem powiadomienia, a dalej przychodzą.
O. Zandę, o. Dwa zadanka. A nie, jedno. Kabelek. U, teraz są dwa w nawigacji. Nie możemy dednąć. No nie. No idę, idę. Dobra, zrobione. Ja muszę robić za was. Ludki jedne. <coughs> Ogólnie mam skanowanko. Skanowanko i będzie umieranko. Robimy skanowanko i, i będzie umieranko. Dobra, teraz. Nie ma umieranka. Czekajcie. Pozwolę sobie tutaj. Boże. Zjeść sobie. Idę, idę, idę. Dobrze, zrobili w końcu. Sami, bez mojej pomocy. Bardzo dobrze. Idziemy do security i electrical. Kurde. Najpierw co chwilę był... Panie, najpierw co chwilę być reaktor, a teraz jest oksygen cały czas. No co jest z wami nie tak, ludzie? Czemu ty nie robisz? Co ty... No proszę to... Dobrze. Typ mi zasłania. Coś w końcu tego elektrykala. Dobra, nie pójdę do elektrykala.
Hmm. Dobra. Kurde, zielony. Ja dam ci zaraz. Nie będziesz mnie tu yy, głosować. Mogę iść do tego elektrykala, czy nie mogę iść do tego elektrykala? Idę prosto tam. Nigdzie nie skręcam. Nie, ja idę na elektrykala. Sami se robić. Sami se róbcie. Dobra, idę. Bo beze mnie nie zrobią. No, super. Super.
Ale kończysz filmik.
Mateusz, odejdź mi.
Pytam się.
Odejdź mi.
Ile kończysz filmik? Gdzie kończysz filmik?
Dobra. Co, zagrajmy jeszcze jedną rundkę, co? O, załóżmy sobie tak czapeczkę. Czy będziemy w końcu impostorem? Czemu? Okej, widzieliśmy się. Rzućmy kamerki. Halo. No i co? Super, jeszcze wyszedł.
No jakie, ale z was noby. Ale z was noby. Ale z was noby. Wyrzucać, jak ja robiłem taski. Noby z was. Nie, jest Maria, ale was noby. No super. Nuby z was, noobs. Serio, ja was, zmuszacie mnie do tego. Wy mnie zmuszać. Wy mnie zmuszacie do tego, żebym, żebym was tak nazywał. Bo wyrzucacie osoby, które robią taski. To jeszcze takie, co e, jeszcze visual taski, czyli scan, scan i asteroidy. Ale was nuby. Nie no, dobra. To ja dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę, komentarz pod filmem, a ja się z wami żegnam. Cześć.